Dzień dobry, nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem poranne webinarium. Przepraszam za ten chwilowy poślizg, no niestety nic z tym nie mogłem zrobić, musiałem poczekać, aż wszystko się załaduje, więc dosłownie prosiłbym o rzucenie okiem na disclaimer i zaczynamy. Dzisiaj mamy oczywiście bardzo ważny dzień ze względu na to, że mamy publikację danych z amerykańskiego rynku pracy. Oczywiście kilka wcześniejszych sygnałów wskazywało na to, że może to być słaby raport, w szczególności jakby ze strony Challengera, czy ze strony Joltsów, czy również ze strony raportu ADP. Natomiast cały czas dosyć niskie wnioski o zasiłek dla bezrobotnych powodują, że no jest jednocześnie mała szansa na to, że odbije nam stopę bezrobocia, a stopa bezrobocia też jest dosyć takim ważnym wskaźnikiem dla Rezerwy Federalnej. No jednak Rezerwa Federalna wskazywała na to, że na koniec tego roku będzie stopa bezrobocia powyżej 4%. No a jak widać, jesteśmy już w sierpniu, to znaczy w danych za sierpień, a jakby wzrostu, jeżeli chodzi o stopę bezrobocia, póki co nie widać. Jesteśmy też za serią danych dotyczących inflacji i aktywności gospodarczej w Stanach Zjednoczonych. No tu dosyć mieszanie. Z jednej strony mamy odbicie inflacji PCE zgodnie z oczekiwaniami, więc to jakby dawało nam szansę na to, że no jednak Rezerwa Federalna gdzieś tam będzie mogła utrzymać ten swój status dosyć jastrzębi, no ale jednak ten rynek pracy wychodzi w tym momencie na czoło, jeżeli chodzi o decyzję ze strony Rezerwy Federalnej, więc to oczywiście jest kluczowe z perspektywy tego, co będzie się działo z dolarem, ze złotem, z rentownościami i oczywiście też z indeksami. W strefie euro z kolei inflacja też powyżej oczekiwań, natomiast minutes wypadły dosyć gołębio, więc to nam osłabiło euro. No i w tym momencie taka sytuacja na euro-dolarze nie wygląda jakby zbyt optymistycznie dla byków, natomiast no oczywiście to się może dosyć mocno zmienić w momencie, kiedy będziemy mieli bardzo słabe dane z amerykańskiego rynku pracy, choć no te dane wcale takie słabe wyjść nie muszą. Jesteśmy też oczywiście za publikacją danych z Polski, dane inflacyjne, mamy inflację cały czas dwucyfrową, ale może to tak naprawdę nic nie oznaczać. Mieliśmy oczywiście gdzieś tam ten sygnał, że inflacja musi spaść poniżej 10%, żeby stopy procentowe w Polsce mogłyby być obniżone, ale czy to tak naprawdę ma znaczenie, czy te 0,1 czy 0,2% mają znaczenie? Generalnie nie, biorąc pod uwagę to, że inflacja będzie spadać do końca tego roku dosyć wyraźnie i w przyszłym roku prawdopodobnie też. W przyszłym roku jest szansa na to, że będziemy gdzieś tam powiedzmy w nieco powyżej 5%, raczej 6 czy 7, ale generalnie będzie to spadkowa inflacja.
No i dodatkowo też trzeba pamiętać o tym, że obniżka o 25 punktów bazowych generalnie nic nie da pod względem jakichś obniżek dla kredytobiorców. Może jedynie być takim sygnałem dla banków, aby te obniżały, powiedzmy, nam oprocentowanie depozytów. Oczywiście gdzieś tam, jeżeli ktoś zamierza kredyt brać, to oczywiście myślę, że tu warto się wstrzymać do tej decyzji wrześniowej, czy nawet październikowej, ponieważ no tu jednak te stopy mogą nieco spaść, ale generalnie jakby dla obecnych kredytobiorców to nie będzie za bardzo zbyt duża ulga, no w szczególności dla tych, którzy i tak wzięli kredyt po stopie stałej. Goldman Sachs oczekuje tego, że jednak ta obniżka będzie miała miejsce, ale już po 15 października, czyli po wyborach, oczekuje tego, że bank będzie bardzo bardziej jastrzębi, więc jest szansa na to, że będziemy mieli dwie obniżki, a później wstrzymanie z obniżkami. Natomiast Morgan Stanley oczekuje tego, że stopy będą utrzymane we wrześniu, natomiast w październiku będzie 25 punktów bazowych i później będziemy mieli właśnie ten cały cykl obniżek. Dzisiaj mamy raport NFP, więc oczywiście będzie to kluczowy odczyt, natomiast też warto zwrócić uwagę na to, że w Chinach mieliśmy dosyć takie całkiem niezłe informacje, ponieważ mieliśmy indeks Caixin PMI dla przemysłu powyżej 50 punktów, więc to pokazuje, że być może gdzieś tam coś się ruszyło w chińskiej gospodarce. Warto też wspomnieć o tym, że ten Caixin PMI to jest PMI dla tych małych i średnich przedsiębiorstw. PBOC tnie nam stopę rezerw walutowych, więc to jakby doprowadzi do tego, że więcej dolara trafi na rynek, więcej euro i za to będzie kupowany yuan, więc mamy generalnie umocnienie yuana. Dzisiaj kalendarz bardzo rozbudowany. Mamy PMI z Europy, w tym PMI z Polski, mamy raport NFP, raport PKB z Kanady, PMI ze Stanów Zjednoczonych i Kanady, ISM dla przemysłu, więc naprawdę jest sporo tych danych. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, USD, PLN, USD, CAD, Nasdaq, S&P 500, DAX, ropa, złoto i gaz. Zanim sobie przejdziemy dosłownie rzut okiem na inflację z Polski, więc ona spada, natomiast no też widać, że ten ujemny wpływ paliw będzie coraz mniejszy, więc generalnie jakby w grudniu i w listopadzie ten wpływ ujemnych cen paliw będzie minimalny, więc to będzie zależało od tego, jak będą spadała inflacja energii oraz żywności, więc tu można oczekiwać, że pod koniec tego roku będzie wypłaszczenie w inflacji. Ścieżki inflacyjne mieliśmy 0% miesiąc do miesiąca.
Natomiast no nawet patrząc na tą ścieżkę wyższą 0,2, 0,4 i tak spadniemy poniżej 10% w kolejnym miesiącu. Widać, że generalnie do końca tego roku niemal wszystkie ścieżki inflacyjne pokazują nam to, że inflacja będzie nam spadać. I raport ADP, mamy tu już ten dobry wykres, wczoraj Państwu pokazywałem nieaktualny. Teraz mamy właśnie ten odczyt na poziomie 180, przepraszam, 177 tysięcy, więc no widać, że tutaj jest perspektywa do tego, żeby raport NFP wypadł słabo, natomiast no te oczekiwania też nie są jakieś bardzo, bardzo wysokie. Na co warto zwrócić uwagę w kalendarzu, prawda? No, tu mamy wiele tych indeksów PMI, natomiast no, będą to indeksy ostateczne, więc oczywiście bardzo, bardzo warto się jakby spojrzeć na Niemcy i na Francję. Zobaczymy, czy faktycznie te indeksy tak słabo ostatecznie wypadną. No i oczywiście dla całej strefy euro. Natomiast myślę, że tutaj dla całej strefy euro jakby nie będzie dużych, dużych zmian. No i później oczywiście mamy dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, oczekiwania utrzymania stopy bezrobocia, lekkie spadki, jeżeli chodzi o płace, tutaj miesiąc do miesiąca ma być nieco mniejsza dynamika. W Bloombergu mamy oczekiwania na 4,3 rok do roku. No i payrolle prywatne, bardzo niskie oczekiwanie, 150 tysięcy, natomiast dla NFP, czyli tutaj mamy też publiczne zatrudnienie, no to 170 tysięcy wzrostu, więc bardzo, bardzo nisko, jeżeli chodzi o poprzednie takie niskie, niskie odczyty, no to prawda, tutaj w 2021 roku mieliśmy takie spadki. No i oczywiście też PKB z Kanady i ISM dla przemysłu w Stanach Zjednoczonych, oczekiwanie lekkiego odbicia, ale jak widać cały czas mamy pozostać poniżej 50 punktów, więc naprawdę dzisiaj może się dużo dziać, trudno wskazać konkretny kierunek dla rynków, no bo jednak też wczoraj działo się sporo. Na eurodolarze oczywiście, jeżeli spojrzymy sobie na początku na H1, no to widzimy, że znajdujemy się na bardzo niskich w tym momencie poziomach, prawda? No znajdowaliśmy się jeszcze 2 dni temu dosyć wysoko, prawda? Tutaj sięgaliśmy prawie 1,95 tysięcznych. Później wczoraj, prawda, ta bardzo wyraźne spadki, no widać, że to jednak okazało się, że było fejkowym wybiciem. Wydawało mi się, że jednak będzie to próba większego ruchu, ale jednak okazało się być fejkowym wybiciem.
No i w tym momencie, prawda, tutaj znajdujemy się w dosyć ważnym miejscu wsparcia. Jest tutaj też również nieco niżej poziom 1,081, więc tu jest możliwe zejście na jeszcze niższe poziomy, aczkolwiek no cały czas, jeżeli popatrzymy sobie na to, co pokazują nam ceny amerykańskich obligacji, no to widać nam tworzy się taka dosyć spora dywergencja, więc jest szansa na to, że dane z amerykańskiego rynku pracy wypadną słabo i wtedy będzie presja na to, żeby ta dywergencja się domykała, ale też trzeba pamiętać o tym, że to, co działo się tutaj na euro-dolarze, jest też związane z tym, co miało miejsce w strefie euro, więc mieliśmy wyższą inflację, ale bardzo gołębie minutes, więc to no, pokazuje, że tu jest jeszcze miejsce dla euro do osłabienia, ale jednocześnie widziałbym też szansę w tym, że te NFP wypadną w końcu słabo, bo wiele, wiele, wiele sygnałów pokazuje na to, że te dane w końcu słabo wypadną, natomiast no, z perspektywy, prawda, miesiąca warto zwrócić uwagę na to, że zakończyliśmy poprzedni miesiąc jednak potężnym spadkiem, prawda? Nie zakończyliśmy tego powyżej poziomu 1,09, więc tutaj jest wyraźne objęcie bessy na M1, więc no to pokazuje, że jednak jest tutaj szansa na to, że no ten ruch spadkowy potencjalnie byłby kontynuowany. Na W1 nie mamy już objęcia hossy, więc no tu musielibyśmy wyjść no niemalże do poziomu 1,09 podczas dzisiejszej sesji, żeby no otworzyć tą drogę do wzrostu w przyszłym tygodniu. Jeśli nie, no to myślę, że pozostaniemy w takiej konsolidacji. Raczej poniżej 1,08 w przyszłym tygodniu bym się nie spodziewał, aczkolwiek no tutaj pozostaniemy raczej w takiej konsolidacji, biorąc pod uwagę to w tym momencie, gdzie znajduje się nam euro-dolar. USD CAD, tutaj rzućmy sobie okiem na tą parę. Mieliśmy umocnienie dolara kanadyjskiego w ostatnim czasie względem dolara australijskiego, no ale dzisiaj mamy szereg danych, które mogą to zmienić. Znajdujemy się przy ważnym poziomie wsparcia, tutaj poziom 1,35 oraz zniesienie 50% ostatniego dużego impulsu spadkowego. Tutaj też możemy sobie w taki sposób patrzeć, więc znajdujemy się też blisko zniesienia 78,6, więc znajdujemy się w okolicach ważnego wsparcia, więc widziałbym tu potencjał do tego, żeby szukać jakiegoś odbicia przynajmniej w okolice 35,60. Natomiast no, jakby największa zmienność dzisiaj na tej parze będzie miała w okolicach godziny 14:30. USD PLN, powrót na wyższe poziomy. Okazuje się, że no, to wybicie też mogło być fejkowe, natomiast no, cały czas widzę szansę w dzisiejszych danych o 14:30, które mogą wypaść słabo. Jeśli tak, no to z powrotem będziemy tutaj testować 4,0850. I teraz przejdziemy sobie do indeksów. Zaczniemy sobie od S&P 500. Tutaj w przypadku S&P 500 no wczoraj ostatecznie Zakończyliśmy sesję spadkowo. Jak widać, no nie dotarliśmy do 4550 punktów, więc no jest dosyć wyraźny sygnał prospadkowy, więc myślę, że jest tutaj szansa do przetestowania 4500 punktów podczas dzisiejszej sesji. Natomiast no, cały czas widziałbym tutaj szansę na to, że jednak pojawi nam się jakiś pozytywny sygnał ze strony słabszych danych. T-Note, czyli cena amerykańskich obligacji, nie jakoś wyraźnie nie spadają, więc nie ma tu jakiegoś ogromnego sygnału do cofnięcia właśnie na S&P 500, więc jeżeli mielibyśmy szukać gdzieś jakiegoś wsparcia, to oczywiście te 4500 punktów i 4490 punktów, czyli no okolice powiedzmy tutaj tej linii szyi z tej formacji podwójnego dołka, więc no jest tutaj szansa na przedłużenie tego spadku, natomiast widziałbym perspektywę na to, że dzisiaj od 14:30 uda się jednak tą słabość pokonać, w szczególności, że gdzieś tam też jakieś pozytywne informacje płyną nam z Chin. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, no to tu nieco mniej negatywnie niż w przypadku S&P 500. Wczoraj jednak zakończona sesja na kontraktach pozytywnie, dzisiaj niewielkie cofnięcie. Natomiast myślę, że to 15 450 punktów jest do zejścia dzisiaj, być może nawet 15 400 punktów, ale już od 14:30 raczej szykowałbym się na odbicie, jeżeli będą oczywiście słabe dane, jeżeli dane NFP powiedzmy wypadłyby w okolicach 230-250 tysięcy, no to wtedy szansa na przełamanie 15 400 punktów w przypadku S&P 500, zejście poniżej 4490 punktów. No tutaj spojrzymy sobie na WIG20. No co ciekawe, jakby w porównaniu do DAX-a, prawda, no jednak mieliśmy tutaj kolejną próbę na DAX-ie wybicia się tutaj z tego bardzo ważnego oporu, ale widać, że ten opór nas trzyma, więc dzisiaj też zaczynamy spadkowo, więc tu przynajmniej przez tą sesję europejską, jeżeli jakoś PMI w Niemczech nie wyskoczą powyżej 40 punktów, no to oczekiwałbym zejścia poniżej 15 900 punktów. W przypadku WIG-u 20 myślę, że tutaj jest szansa na przetestowanie ponownie okolic 2000 punktów. Natomiast no myślę, że ten trend wzrostowy zostanie tutaj utrzymany. No, wydawało mi się, że tutaj będzie próba takiego wyrysowania większego RGR-a, natomiast no, tu musielibyśmy dosyć szybko powrócić do wzrostów, żeby takie prawe ramię zbudować, no bo to ramię, no wydaje mi się, że jest zdecydowanie za nisko, żeby to był taki klasyczny RGR właśnie na WIG-u 20. I teraz przechodzimy sobie do surowców. Zaczniemy sobie od Zaczniemy sobie od złota. No i w przypadku złota warto zwrócić uwagę na to, że no takim wskaźnikiem po części był USDJPY, który pozostaje na bardzo wysokich poziomach. Tutaj oczywiście mamy odwróconego USDJPY, natomiast ten USDJPY też zaczyna się nam powoli cofać. Widać po USDJPY po tym cofnięciu, że dolar wcale nie jest taki bardzo mocny. To generalnie euro jest słabe, bo jeżeli popatrzymy sobie, dorzucilibyśmy sobie tutaj euro dolara, no to jednak widać, że ten dolar amerykański nie jest jakiś bardzo, bardzo, bardzo silny, więc myślę, że jest tutaj szansa na to, że właśnie dzisiaj ta słabość dolara po 14:30 nam się pokaże, ale oczywiście to jest możliwe tylko jeżeli dane będą słabe, więc no, musi tu być odczyt NFP poniżej 200 tysięcy lub nawet no, zdecydowanie niżej. Jeżeli będzie to odczyt poniżej 150 tysięcy, no to wtedy można oczekiwać jakiejś większej hossy na złocie, próby wybicia 1950, a nawet dojścia do 1960. Wtedy też bardzo mocno ruszą indeksy giełdowe i bardzo osłabi się dolar, więc tutaj w przypadku USDJPY myślę, że jest szansa na zejście poniżej 145, jeżeli oczywiście te dane ze Stanów Zjednoczonych wypadną nam bardzo słabo. I teraz ropa naftowa, kontynuacja wzrostów. No, mieliśmy dosyć wyraźne sygnały na to, że nie tylko Arabia Saudyjska przedłuża nam cięcia, ale również przedłuża cięcie eksportu Rosja, więc no, mamy wyraźne sygnały do tego, że ta podaż będzie dosyć mocno ograniczona, a dodatkowo również jest szansa na to, że produkcja w Stanach Zjednoczonych spadnie w momencie, kiedy będziemy mieli takie kluczowe uderzenie tych huraganów, które w tym momencie na południu Stanów Zjednoczonych mają miejsce, więc myślę, że $85 za baryłkę jest tutaj dosyć duże prawdopodobieństwo przetestowania tego poziomu w przyszłym tygodniu. I na samym końcu też spojrzymy sobie na gaz. Wczoraj mieliśmy wzrost zapasów dosyć wysoki, powyżej 30 miliardów stóp sześciennych, więc raport raczej dosyć taki negatywny i jak widać cena nam się cofnęła podczas wczorajszej sesji. Mieliśmy też cofnięcie danych mieliśmy też cofnięcie cen gazu w Europie, więc jak widać no, za bardzo tutaj takiej pozytywnych wieści dla cen gazu nie ma, aczkolwiek no też jakby warto zwrócić uwagę, że jeżeli faktycznie huragan jeden z huraganów uderzy bardzo mocno w Zatoce Meksykańskiej, to też nie tylko wpłynie na to, że będziemy mieli ograniczenie produkcji w samej zatoce. Ono nie jest duże, ale jednak ma dosyć duże znaczenie w okresie, kiedy odbudowujemy zapasy, ale ważniejsze będzie to, że może ulec uszkodzeniu infrastruktura, no i to już może mieć zdecydowanie ważne znaczenie dla cen gazu, więc tu nawet pomimo tego, że te zapasy gazu wzrosły dosyć mocno, nie oczekiwałbym tego, że w tym momencie dojdzie do jakiegoś gwałtownego spadku do 2,6 dolara. Raczej szykowałbym się na jakieś próby ponownie testu 2,9, a nawet 3,0 w najbliższym czasie. Natomiast no też trzeba pamiętać o tym, że kolejne rolowanie, które będzie miało miejsce pod koniec września, będzie już tym rolowaniem naprawdę bardzo, bardzo wysokim, w okolice nawet pół dolara na właśnie jednej jednostce grzewczej w gazie, więc tutaj nawet jeżeli dzisiaj mielibyśmy rolowanie, no to gaz zakończyłby sesję gdzieś w okolicach 3,2 dolara za milion brytyjskich jednostek grzewczych. Ja bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Zapraszam oczywiście w poniedziałek na 7:50 na webinarium Przemka Kwietnia i oczywiście standardowo już później 8:30 w każdym dniu w przyszłym tygodniu. Dziękuję jeszcze raz oraz życzę miłego weekendu.